Cześć siemanko, skoro tu jesteś, to znaczy, że chcesz zaczynać przygodę z O B S-em, zaczynasz chcesz zacząć nagrywać albo streamować, e, no i po prostu chcesz się czegoś dowiedzieć o O B S-ie, no i ja ci trochę w tym wytłumaczę, można powiedzieć, co jak na początku, więc no na początek to musimy wiedzieć, że jest takie coś jak sceny i źródło obrazu. Sceny to jest po prostu, no scena, no i na przykład musimy na, gdzie macie scenę na tym czarnym polu, yy, prawym przyciskiem myszy dajecie dodaj i dodało wam się takie coś. No możecie sobie obojętnie jak chcecie nazwać, tylko ważne to jest dla was. Na przykład sobie to nazwę gra. No i macie y, gra. No i na, y, jak coś, to ja nie mogę wziąć gry, bo tam musiałbym mieć przechwytywanie ekranu, żeby mi nagrywało mój ekran. I tak, ja to pokażę na scenie, ale wyróbcie to później na grze sobie. Jak y, na przykład dodacie tą kolejną scenę, albo popier- będziecie mieli na początku właśnie takie coś napisane scena, to możecie sobie nawet na tym robić. No to ja wam wytłumaczę pokrótko. Później jak macie źródło obrazu, najeżdżacie sobie znowu na czarne pole, dajecie prawy przycisk myszy, do, najeżdżacie na dodaj i teraz tak. Obraz, no to wiadomo jak obraz. Y, o, no jak nadusicie obraz, to możecie nadusić OK i przeglądać ze swojego pulpitu, na przykład znaleźć jakiś sobie obraz. Ja tutaj na razie nie mam żadnego, miniaturki ani nic. I na przykład możecie sobie dodać na przykład zaraz zaczynamy, albo takie, no zaraz zaczynamy, yy, nie wiem, zaraz wracam i tak, no takie coś. Ja sobie, jak, ja jeśli jeszcze tak krótko, jeśli zamkniecie tutaj te oczko, to znaczy, że tego tutaj nie będzie widać i bo no widzicie, o właśnie zamknąłem wam ekran i nie widzieliście. No, dobra, to kolejna rzecz, no to jak najedziecie na dodaj, to macie yy, przechwytywanie ekranu. Przechwytywanie ekranu to znaczy, że przechwyci wam wasz cały ekran. Podczas kiedy na przykład streamujecie, no to będziecie mieli przechwycony cały wasz ekran. Jak zminimalizujecie grę, wejdziecie na przykład na przeglądarkę, będzie tu wszystko widać. No, tak jak na przykład ja nagrywam, to cały czas mam przechwytywanie ekranu. Kolejną rzeczą to jest przechwytywanie gry. Przechwytywanie gry to znaczy to, że na przykład jak dodacie sobie przechwytywanie gry, o tak, o. Ja na razie żadnej gry nie mam włączonej, dlatego mi nie przechwytuje żadnej gry i tu będziecie mogli sobie, z tego co pamiętam, wybrać yy, jaką grę chcecie, na przykład gracie w Fortnite'a i chcecie streamować tylko Fortnite'a yy, i zaznaczycie sobie wtedy tu Fortnite'a. I na przykład jak yy, nadusicie Windows C, czyli zminimalizuje was do pulpitu, to wam się tam nic nie, ten, nic nie będzie działo. Yy, nic nie będzie widział, na przykład jak chcecie na, na przykład na, odpisać komuś na Messengerze, no, no po prostu będziecie streamowali cały czas tylko grę. No i później jak znowu najedziemy na dodaj, to możemy, to nie musicie dodawać cały czas tego, to są tylko takie opcje. Później macie, jak najedziecie znowu na dodaj, macie przechwytywanie okna. Przechwytywanie okna polega na tym, że przechwyci wam tylko te oto okno, bez tego paska zadań, tego białego, na przykład tutaj mam, gdzie mam wszystkie na przykład moje dokumenty i przeglądarki. No i to tak będzie wyglądało. Przechwyt, tutaj co jeszcze można dodać, tekst G D I, no to jak nadusicie na tekst, tam będziecie mogli sobie wpisać po prostu jakiś tekst. Urządzenie do przechwytywania wideo, czyli to jest po prostu jak będziecie mieli jakąś kamerkę, to wtedy.
Tutaj też możecie na przykład dodać y, takie rzeczy jak na poprzednich odcinkach to nagrałem, takie coś jak kod takiego Bongo Cat albo klawiaturę i myszkę, jak chcecie, na przykład jak gracie, żeby widzowie widzieli, na przykład jakie klawisze dusicie. No i dobra, no to, to tyle tutaj. O, tutaj macie mik, to tak, w mikserzu głośności macie desktop audio, czyli tutaj macie to od gry waszej, na przykład jak gracie w Fortnite'a, to tu możecie widzieć, jak wasza gra tutaj wygląda na głośności. Tutaj właśnie, gdzie widzicie, jak się tak rusza, to znaczy, że to jest mój mikrofon. No i to tyle chyba z wyjaśni i teraz wchodzicie w ustawienia. To tak, w głównych polecam tak, Dark yy, domyślę, to jest taki właśnie czarny, wchodzi to wasz kolor O B S-a, to jest czarny. Później jest ten Acry, to jest taki, yy, taki mocny, strasznie granatowy i ten yy, system to jest chyba biały, a ten ra, Rachni to ja nie, nie wiem. Yy, ale możemy zobaczyć nawet. O, widzicie, to jest taki właśnie, ale no, o, jeszcze się nie załadowało. O, widzicie, no taki jest właśnie Rachni. A ja zawsze, ja zawsze używałem Dark i mi Dark właśnie odpowiadał, to jest do waszego gustu, jak sobie wybierzecie. No i dobra, tutaj nic nie musicie zmieniać. Teraz wchodzicie w stream. Na serwisie, no to na przykład jeśli, tu możecie sobie wyznaczyć tam, gdzie chcecie streamować, na przykład Facebook, na przykład YouTube, na przykład Twitch. Na przykład ja, ja streamowałem na YouTubie, to teraz na przykład wchodzicie w serwis, no i wybieracie sobie, na przykład ja mam y, Primary YouTube Ingest Server i tutaj macie klucz. Y, klucz wam dogram na samym końcu, jak się patrzy, gdzie znaleźć klucz na, do swojego streama. No i to tyle, tutaj nie musicie mieć tego zaznaczonego. No to przechodzimy w wyjście. Tutaj będziecie mieli ustawione w wyjściu na tryb wyjścia na chyba proste. To się moim zdaniem nie opłaca mieć mimo proste. Lepiej dać sobie zaawansowane. I teraz tak, jak macie streaming, to zaznaczacie ścieżkę dźwiękową jako pierwszą. Encoder tutaj będziecie mieli X dwieście sześćdziesiąt cztery, to jest od procesora, encoder procesora. I a tutaj mamy, ja mam zaznaczone Nvidia, czyli yy, bym streamował z karty graficznej. Przekątna yy, wyjściowego obrazu, no to znaczy jaki macie monitor. Tu możecie, nie pamiętam na jaki zmienić, bo ja nie mogę tego, tego przestawić, ale no ja mam na Full H D. Typ przepływności ustawiamy C B R. Przepływność bitowa to działa tak. Jeśli macie na przykład y, dziesięć megabajtów na sekundę uploadu, jeśli chcecie sprawdzić upload, pisujecie po prostu speed test i sprawdź. I wtedy wam tam mierzy wasz internet, tam jest ping, y, pobieranie, szybkość pobierania i szybko, y, wysyłanie, czyli upload. Jeśli macie y, upload na przykład, podajmy dziesięć megabajtów na sekundę, to tutaj właśnie sobie ustawiacie, na przykład jeśli macie na przykład dziewięć, y, dziesięć megabajtów, to ustawiacie sobie na przykład y, Dajmy sobie siedem tysięcy kilobajtów na sekundę, bo jeden mega to jest tysiąc kilobajtów. No i tak dalej. Na przykład jak, żeby wam te trzy tysiące kilobajtów starczyło na jakąś grę, na przykład którą gracie, na przykład Fortnite, i na przykład jak macie dwadzieścia tysięcy, to ustawcie sobie na przykład, nie wiem, te piętnaście tysięcy, żeby wam starczyło wtedy na przeglądarkę i tak dalej. Tu odstęp między klatkami kluczowymi dajcie zero, profil ustawień to jest, ja mam na przykład ustawione y, jakość, profil, prof, profil high, y, tutaj zaznaczacie, jak ja mam G P U mamy, ja mam na zero, maksymalny liczba klatek y, dwa. No i teraz tak, przechodzimy, jeśli macie to zrobione na streamingu, to teraz przechodzimy do nagrywania. Nagrywanie, no to tak, typ ja mam ustawiony standardowy, ścieżka pliku, po prostu wybieracie, na jaki dysk chcecie mieć. Na przykład ja polecam na przykład mieć, jak nagrywacie, na przykład, kole-, na przykład tak jak ja mam na przykład trzeci dysk albo na jakiś wolny dysk, bo często one dużo ważą i no tak. Format nagrywania mam M K V, tam będziecie mieli wiele więcej yy, ścieżki dźwiękowe, ja mam jeden i dwa ustawione, ale to wytłumaczę wam zaraz, bo tutaj musimy przejść do zakładki dźwięk. Encoder mam y, też y, N V I D, czyli karty graficznej, przesłanie wyjściowego obrazu też mam na H D. No i tryb przepływności też ustawiamy na C B R. I ja teraz polecam tak. Ja używałem na początku, miałem jakieś małe liczby, tylko dwa i pół tysiąca kilobajtów na se-, na sekundę. Ale ja to wam polecam dać na przykład pięćdziesiąt tysięcy, yy, tak dobrze, pięćdziesiąt tysięcy kilobajtów na sekundę, bo wtedy wasz obraz yy, jest taki totalnie płynny, na dwa i pół tysiąca, macie tak trochę, no mi na przykład przerywało totalnie, jak ja nagrywałem jeszcze jakieś akcje do, chciałem zrobić highlights, ale no nie weszło jeszcze, ale jak robiłem akcję, to totalnie mi przerywało ekran i to było przez to spowodowane, że tu miałem strasznie niskie kilobajty, raczej te zaznaczone. Ustawiłem sobie po prostu pięćdziesiąt tysięcy i teraz jest wszystko dobrze. Odstęp między klatkami kluczowymi sekundy zero automatyczne mam zero. Profil ustawień, yy, tutaj możecie mieć, yy, ja mam na przykład najlepszą jakość, bo chcę, żeby jak najlepszy, ładniej odcinek wyglądał. Tu możecie sobie na przykład dać jakość, albo najlepsza wydajność, albo niskie opóźnienie, albo niskie opóźnienie jak, jakość i tak dalej. No ja mam na przykład najlepszą jakość. Profil mamy H, tutaj zaznaczacie aktualnie dwie rzeczy, G P U zero i y, maksymalny klatek B from dwa. Wchodzimy w dźwięk, no to tutaj ustawiacie wszędzie sobie trzysta dwadzieścia, nie wiem, ja tego nie mogę teraz przestawić, nie wiem dlaczego, ale no trudno się mówi. No ale tutaj macie, będziecie mieli chyba ustawione sto czterdzieści cztery czy jakoś tak, ale ustawcie sobie wszyscy na sto dwadzieścia i właśnie dzięki temu tutaj macie ścieżki dźwiękowe brane jeden, dwa i właśnie to jest tutaj ścieżka dźwiękowa jeden, dwa i tylko wam te dźwięki przechwytuje.
No i jak to macie zaznaczone, tu na, nagrywanie powtórek raczej ja mam wyłączone, to tam jest chyba tak trochę mniej F P S-ów będziecie mieli z tego, co tam pamiętam. No to teraz wchodzimy w dźwięk. No i tak, częstotliwość pra-, y, próbkowania będziecie mieli chyba na czterdzieści osiem kiloherców. Y, ustawcie sobie na czterdzieści cztery kropka jeden kilohercy, kanały stereo, urządzenie audio, to znaczy, y, tu będzie wasz mikrofon przechwytywał, ja na przykład mam, y, Arctisy piątki i mam tryb chat i game, ja mam ustawiony sobie na game. Y, a nie, dobra, nieważne, tu nic nie było. Y, tutaj macie, y, mikrofon, który musicie przechwytywać, ja mogę mieć tutaj, y, od swojego, y, no, tutaj od laptopa, a tutaj mam od mikrofonu, y, od słuchawek. Y, I tu po prostu sobie dajecie swoje słuchawki, na przykład macie, ja mam dwa tryby, no ale możecie sobie dać na przykład, że będzie wam z głośnika leciało i tak dalej. No ja mam na przykład na game cały czas zostawione. Tu macie wyłączone, wyłączone, wyłączone. Yy, mierniki, czas klikania średni, poziom, yy, tutaj macie tak jak ja, ustawcie sobie. No i tu nic nie macie zaznaczone. Dobra, teraz przechodzimy do, niech tu macie zrobione, przechodzimy do obrazu. Obraz to tak, tutaj jest rozdzielczość bazowa obrazu, no to ja mam, y, Full H D, czyli, y, tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, albo H D, już teraz się pogubiłem sam, ale no, tak miałem ustawione. Rozdzielczość wynikowa, skalowanie, też mam tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Filtr skalujący, mam, y, bikubik, skalowanie szesnaście próbek i ustawcie sobie to, bo tamte tak, y, brzydko to na odcinku wygląda, polecam to. Y, typowa wartość F P S-ów to już zależy od waszego komputera. Na trzydziestu F P S-ach, y, też to ładnie wygląda, y, jest płynny odcinek, lecz ja, ja akurat nagrywam na sześćdziesięciu F P S-ach, a jeśli macie słabszego laptopa, komputer, to na trzydziestu F P S-ach wam spokojnie starczy. To też jest bardzo ładna jakość na tym odcinku. No i dobra, to teraz skróty klawiszowe, no to skróty klawiszowe to sobie przypisujecie na przykład rozpocznij streama, dajecie sobie, nie wiem, na co chcecie, na przykład na, y, jedynkę, y, zatrzymaj streama dajecie na dwójkę, no nie wiem, na, na co chcecie, to po prostu jest do waszej dyspozycji, jak sobie chcecie pisać. Rozpocznij nagrywanie mam na przykład na numpad pięć, zatrzymaj nagrywanie mam na, y, down i no i tu możecie wszystko sobie zrobić, y, gra, przełóż na scenę, wszystko możecie sobie przypisać jak chcecie, jak wam się podoba. Wchodzimy w zaawansowany prototyp procesu, mam, ja mam ustawiony na wysoki, obraz mam Direct jedenaście, yy, format koloru M V dwanaście, przestrzeń kolorów siedemset dziewięć i zakres kolorów często, częściowy. No i nagrywanie, format nazwy, no to tutaj nic nie zmieniałem. Napis z pliki tu mam powyłączane.
I to tutaj mam tak poustawiane i sobie tak po prostu ustawcie. Nie wiem, jeszcze tutaj coś muszę powiedzieć. Chyba już nie muszę nic mówić. Eee, więc jeśli będziecie chcieli więcej takich odcinków, poradników, to piszcie w komentarzach, ja wam chęcią wszystko wytłumaczę. Eee, eee, po prostu piszcie w komentarzach, zostawcie subika, łapeczkę w górę. Ja wam zaraz po prostu e, dogram, jak e, znaleźć klucz. E, czekajcie, sobie nawet już przypiszę pauzę w nagrywaniu. Damy sobie tak. E, I znów nagrywanie damy sobie tak. No i podczas, ja wam zaraz pokażę, jak, gdzie znaleźć klucz na YouTubie do waszego streama. No to zaraz się widzimy tak ogólnie. Więc no, to zaraz się widzimy. Dobra, yy, tak siak już więc wrócili. Ja zobaczę, czy się jeszcze mi nagrywa. Tak, nagrywa mi się. Dobra, skoro już jesteście na YouTubie, obojętnie gdzie możecie to wpisać. Możecie to wpisać na przykład na obojętnie jakiej przeglądarce, wpiszecie sobie na przykład YouTube, wchodzicie i ma, jak ma się ta strona wyświetli, to tak. Yy, o Jezu, czekajcie. Dobra. Yy, tutaj macie wasz awatar, po prostu klikacie sobie na niego lewym przyciskiem myszy i dusimy na twój kanał. Kiedy nam przyniesie na, o tu właśnie widzicie moje dwa filmy, na które możecie sobie wbić, to jest klawiatura i myszka jak dodać i tu mamy Bongo Cat, czyli kotkę, który klika. Ale mniejsza. Po prostu wchodzicie, dusicie sobie później prześlij, nie, to nie było prześlij, przepraszam. Yy, to nie miało być prześlij i dajemy yy, dostosuj kanał. I nam wyświetla się YouTube Studio, ale to zaraz, bo mój internet za szybki nie jest, ale o Jezus, jak biało. Ale tak, mamy dostosowywanie kanału. I teraz tak, dusimy, yy, ok, zezwól na dostęp, spokojnie. I dajemy utwórz. I jak tu wam będziecie mieli utwórz, dajemy transmituj na żywo. Podczas kiedy już daliśmy, wam się załaduje, no to musimy chwilę poczekać. Yy, no i tak, i tu wam też wytłumaczę po krótko. Tutaj po prostu jak edytujecie, to tutaj dajecie sobie wasz tytuł waszego streama, tutaj dajecie opis, czyli na przykład jakieś linki do Discordów, do waszych fanpage'ów. Widoczność dajecie publiczna, żeby wasi widzowie was, widzie, was streama widzieli. Ja mam niepubliczne, bo nie streamuję na razie, później sobie jak będę chciał streamować, to sobie zmienię. Kategoria, no to gry, tytuł gry możecie sobie jakiekolwiek, na przykład damy Minecraft, no i tutaj macie tytuł gry. Tutaj po prostu dodajecie sobie miniaturkę, możecie sobie po prostu piszecie tu, Yy, zmienić i wam się ten wyświetli, skąd macie, a jak no. Tutaj macie nic, tutaj jeśli chcecie tak, jeśli chcecie, żeby wasi widzowie mogli pisać na czacie i ten, to dajecie nieprzeznaczone dla dzieci, bo jeśli dacie przeznaczone dla dzieci, to znaczy, to będzie takie działało, że yy, po prostu nie będą mogli pisać na czacie, ale będą im się to wyświetlało. Yy, ograniczenie wiekowe, nie mój film tutaj, nie zaznaczamy tutaj, po prostu dajemy jakieś tagi, na przykład yy, nie wiem, Minecraft, jeśli chcecie na przykład jakiś taga, na przykład, no nie wiem, z, jeśli w Fortnite dajecie customy, hashtag, musicie pisać po prostu tak hashtag i na przykład yy, miny, no wiecie, no hashtag Minecraft albo customy. Tutaj nic nie macie, tu też nie zaznaczacie, tu macie, będziecie mieli tak samo, więc to tutaj macie tyle. Teraz tak, yy, dobra, tutaj jest właśnie, teraz jest ta najważniejsza rzecz, o którą miałem wam wytłumaczyć na początku. Tutaj po prostu macie klucz strumienia wklej w koderze. No i tutaj tak, yy, ja radzę, znaczy ja tak robię cały czas, przed co, cały, co, pier, cały, a, co stream resetuję sobie ten po prostu klucz. Tutaj będziecie mieli tego, tego klucza, jak coś to tak się jak, jak skopiujecie, to tak się jak wam to nie zadziała, bo ja cały czas resetuję te klucze. No i będziecie mieli ten klucz. Po prostu sobie tutaj nanosicie skopiuj, tutaj nic nie, zmienia, nie zmieniacie. Tu macie opóźnienie transmisji, ja mam normalne opóźnienie transmisji, możecie sobie ustawić na małe albo bardzo małe. Jak już chcecie mieć tak bardziej być z widzami bliżej, to możecie sobie małe dać. Napisy wyłączacie, ustaw transmisję nowego niepubliczną po zakończeniu nadawania, czyli po prostu jak skończycie, to nie będzie widać tej transmisji u was na kanale. Czyli jak skończycie, no to nie będzie jako w odcinkach. Eee, dobra, ja sobie na razie wyłączę. Tutaj po prostu macie czat wasz i jak skopiujecie właśnie ten link, dajcie na przykład kopiuj, skopiowano schowka, przechodzicie znowu sobie do O B S a. Jak już jesteście na O B S ie, dajcie w ustawienia, wam mi się to załaduje i dajecie w stream i tutaj ja mam już jeden wklejony, ale sobie to usuwacie i sobie robicie kontrol V, czyli wklejacie sobie ten klucz, który skopiowaliście. No i widzicie, mam na przykład tutaj mam, yy, mogę pokazać, o Jezus, yy, to poczekajcie chwilę, bo mi się przeglądarka podała. No i tu po prostu macie, yy, a tu napisałem pobierz klucz, czyli was przekierowuje do tego od razu. No to mój błąd, ale no wytłumaczyłem wam w skrócie. No i tu będziecie mieli, tu możecie pokazać sobie ten klucz, czy macie ten. No i zastosowujecie, dacie OK i po prostu dusicie rozpocznij stream i wasz stream będzie na żywo. No to dobra, no to już raczej wszystko wytłumaczyłem. Jeśli macie jakieś pytania yy, albo coś jeszcze do mnie, jakieś, no to piszcie, zostawcie łapkę w górę, subika i piszcie w komentarzu. Na sto subów chcę zrobić jakiś ładny, fajny specjal. No więc to tyle. Już więcej nie mam do dodania w tym odcineczku. Więc no patrzcie się, zostawcie łapkę, subika. Bye.